Zobacz. Ja trawę na podwórku. No znaczy nie w środku podwórka, po bokach, nie? Bo tam już pokosiłem pod kaszarką, bo się nie ma gdzie kosiarką rotacyjno wyrabiać. Zobacz jaka trawa, kurwa. Jedni to by się, kurwa, dali zabić za taką trawę, te krowiarze. O. Kurwa, mi się aż ciapek zagrzał przy kuszeniu. Takie pokosiska. Trawa, kurwa, gęsta. O, tam, kurwa, pociapane. A tu rośnie, zapierdala. Nie nawozu, niczego. I, i daje. Leszek kusiarko deszcz zaklina, to może i u mnie będzie padać. Kurwa. Zgrabił to by parę belek siana było. Tu w koło.